Witam was wszystkich. Dzisiaj nadszedł dzień, gdzie jedziemy pierwszy raz spotkać się na żywo z chłopakami ze współpracy z Traport i Bill Market, za- założycielami sklepów. A jutro nadejdzie ciekawy dzień, bo jedziemy się spotkać z gwiazdą, prawdziwą gwiazdą, która nosi Trapstara, która jest największym drillowcem w Polsce, czyli z T W R-em, ale to jutro. Dzisiaj to auto będzie wymieniane na troszkę inne, w sensie nie moje wiadomo, no ale bez przedłużenia lecimy na apartament do chłopaków. Stoimy na światłach, mamy dziesięć minut do celu i będziemy ustalać, co robimy dzisiaj, bo jutro jest zaplanowane Opole i T W R, tak jak mówiłem wcześniej. Dobra widzowie, już wyszliśmy z samochodu, jesteśmy na miejscu, mam budki siedemsetki od chłopaków tutaj. Idziemy coś ponagrywać, może dzisiaj jeszcze, ale zobaczymy. Dzisiaj na pewno krócej niż jutro, bo jutro się szykuje podróż dłuższa. Wcześniej z Skodą, teraz Mercedesem, bez gwiazdy nie ma jazdy.
Yo.
Ogólnie jutro jedziemy do T W R-a z całym Fashion Profit Academy. Coś zobaczymy, co z T W R nagrywamy, nie? Coś tam będziemy robić.
No pewnie, no to nagramy jakieś wywiady, nagramy coś, jakieś vlogi, może coś opowiemy o sobie.
Wsiądziemy sobie tutaj zobaczyć autko.
Na luzie, stary.
Jaka fura. Ja nie. A muszę aż snapa zrobić. Dobra widzowie, to co? Widzimy się już w apartamencie albo coś będziemy robić jeszcze ciekawego, to zaraz wam damy znać. Zadecydowaliśmy, jedziemy odwieźć furę nabytą moją, potem jedziemy nagrywać z Labubu, takimi oto Labubu i Easy pięćsetkami, nie? Tam były pięćsetki.
Tak.
Może siedem, a siedemsetki, czyli idziemy pewnie porozdawać coś, jak ktoś dobrze odpowie, zobaczymy, co się uda zrobić i widzimy się już w trasie.
siedemsetki.
Dobra widzowie, zjedliśmy nano kebaba, idziemy coś poszukać, ponagrywać z kimś, może kogoś się złapie, na spontanie lecimy. Labubu nie wzięliśmy, ale jutro się rozda najwyżej na Opolu, jak będziemy u T W R-a. Zaprowadzimy tutaj chłopaków z Fashion Profit Academy Dawida na bytomski zaułek, pokażemy <laughs> bytomskie zakamarki.
Siema. Siema.
No i idziemy, nie? Zobaczymy waszą reakcję, jak wam się tam podoba na takim zaułku ciekawym. Jest naprawdę ciekawie, czasami jakaś butelka się strzaska, coś może polecieć, coś może w głowę dostać, ale to zależy, nie?
No spoko, to kask mam założyć, czy bez kasku?
Zależy <laughs> jak masz, to możesz założyć.
A, okej.
Może być spokojnie, nie?
Dobra, damy radę bez.
Zobaczymy, jak będzie. Tak trzeba przebadać teren, wiesz, o co chodzi?
Dobra. Będę uniki robił jak coś.
No, najwyżej, a, najgorzej z aparatem, nie? Bo to najdroższe, więc...
Dobra, damy radę.
No idziemy zobaczyć do jakiegoś baru, może sobie jakąś pizzę zjemy czy coś. Najprawdopodobniej do areny, tam gdzie testował niby Książulo na Prima Aprilis, ale zobaczymy, gdzie pójdziemy. Na razie sobie chodzimy i chłopaki sobie zwiedzają Bytom.
Co?
Pa. Właśnie będziemy robić lita- licytację Mystery Boxu.
Nie, to wygląda... Chujowo wygląda Mystery Box, kurwa, z śmietnika.
<laughs> Słuchaj.
Mystery Box spod śmietnika.
Kurwa.
Oceniaj Mystery Boxa bytomskiego.
Nie no, <laughs> może lepiej nie.
<laughs>
Więcej już tu nie przyjadę.
Widzowie, jest dzień drugi. Idziemy do auta, jedziemy do Opola. I właśnie do mnie dzwonił Dawid, więc jedziemy i widzimy się w samochodzie.
My dojechaliśmy już do miasta T W R-a i czekamy w kolejce na myjnię, bo się czeka tutaj, jest kolejka na myjnię ogólnie, nie? W tej wsi. Była kolejka na cztery auta, jedziemy umyć auta i do T W R-a.
Tego bitu Typo G, nie?
Jak to było? No, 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 no.
On to samplował i wrzucił.
Okej.
No. A ja napisałem tam Trumanowi komentarz i tam trzysta trzydzieści lajków było, nie?
No, no, no.
I, napi-, i ten, napisałem mu wiadomość, że ten...
No ja widziałem, widziałem ten komentarz nawet, no.
No i napisałem mu wiadomość, jak się dogadujemy, nie? I odpisał, nie? Zaraz numer podał, żebym zadzwonił. No i tak to poszło, nie?
Okej. Okej, jesteś na płycie teraz.
No.
Kurwa, to zajebiście wyszło.
Pierwsza płyta k***a, na Spotify w Polsce, nie?
No, <laughs> ha, ha, ha. Elegancko. Przybyło chyba słuchaczy, co?
No było dwadzieścia, miałem już, kiedyś miałem sześćdziesiąt dwa tysiące, teraz miałem dwadzieścia osiem, a teraz jest siedemdziesiąt tysięcy prawie.
O kurwa.
Myślę, że do stu tysięcy wbije, nie?
To jeb... no.
No. Jak jeszcze byłem tak całkiem w podziemiu parę lat temu, yy, to napisałem mu to w komentarzu, to mnie zablokował, nie?
No. No, no. Serio?
O, no, a to go zabolało, nie? No i no.
To chuj się zachował też trochę tak, że ten, nie?
A teraz na traku go tak pojechałem, nie? To też go pewnie zabolało, kurwa.
<laughs>
Ty na YouTube są już dwa tysiące dziewiąty rok, nie?
Dziewiąty.
No.
Okej, jaka była taka pierwsza nuta, którą wypuściłeś w sumie?
Zło-, Złoty Głos.
Złoty Głos. Okej.
Nie, pierwsza nuta to była z F D U, prawdziwy, wredny, prawdziwi łowcy, nie? A później Złoty Głos.
Okej. Okej, to było ile lat temu?
No, w dwa tysiące dziewiątym był Złoty Głos, czy ósmym nagrany, a później ten.
Okej.
No a ten Prawdziwi Łowcy, no to było chyba w dwa tysiące siódmym nagrane jeszcze, nie?
Ponad pię... To stary, to jesteś ponad piętnaście lat w rapie, nie?
No. No ja, za-, ja zaczynałem nagrywać, jak miałem czternaście lat, nie?
Okej. Chyba nie wygasa, co?
No.
Im większe liczby, tym bardziej się chce, nie?
No. Jeszcze się nie odniósł, nie?
No, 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 no.
Ale tam już wszystkie portale huczą, także do, na pewno do niego dotarło, kurwa. Z nie jednej strony, nie? Są, y, potrafią diss nagrać, a są, co potrafią nawinąć na, nawinąć na freestylu, a są tacy, co nie, tego nie potrafią, nie?
No, no. Alberto nie umie chyba w disy, co?
No.
Byś go rozpierdolił, nie?
Myślę, że na, na freestylu w dissach to słaby jest, nie?
A ja nagrałem dziś na całą polską rap scenę, to bym go jednym wersem rozjebał tak jak Al- Alfredo Malika Montany Małpa, nie?
<laughs> To jest w ogóle z modą u ciebie, bo ty jesteś, jeżeli chodzi o modę, to też taką ikoniczną postacią, nie?
No.
Stary, no Trapstara to rozpromowałeś na Polskę w chuj, nie?
No, ja wymyśliłem, wymyśliłem trend na TikToku, nie?
Szczerze, nawet bardziej niż Żabson, szczerze, nie? <laughs>
Nowy Trapstar Drill prosto z U K, bratku, kurwa.
A jak?
<laughs> No a kiedyś w dwa tysiące siedemnastym roku, jeszcze przed Opium, zanim Playboi Carti nosił Ricka Owensa, zanim Malik nosił, nie?
<laughs> Okej.
To ja wrz-, robiłem wrzuty na C D M N N albo na Hype Talka, nie?
No wiem, no.
Fit Battle miałem dwa razy. A tam coś, że fejki, nie? A to gówno prawda, k***a.
No zawsze gadają, że fej, zawsze gadają, no.
Jakbym fejki nosił, to by kurwa powtarzają jeden za drugim. A nie wiedzą.
Przez to, że tyle podrób jest, teraz taka renoma normalnych ciuchów jest, nie? Że każdy myśli, że podjeba, a tak nie jest.
No, a teraz dopiero będzie zalew fej z Chin, jak Trump nałożył dwieście czterdzieści procent cła na Chiny, na rzeczy z Chin, a Chiny zalegalizowały podróbki, nie? I wiesz, teraz będzie dopiero zalew, nie? No tak.
I czasem paczki po dwa trzy miesiące przychodziły, nie?
No, no. A z Corteza elegancko, nie?
Nie wiem jak to wie. Elegancko, nie? Oni w trzy dni nawet, no.
Dwa dni jeszcze D H L Express, nie?
Ta.
I jeszcze tam jak za jakąś kwotę bierzesz, to masz przesyłkę gratis, nie?
Ta. Powyżej dwustu funtów tam jest chyba, nie?
No.
A jakie masz takie jakby najlepszy itemek z Trapstara, który kupiłeś i jakby naj, naj, najbardziej, wiesz o co chodzi?
No to chyba tą Baby Blue, tą y, kurteczkę, nie?
A, kurteczka, no, no to jest. Kiedy ją kupowałeś? To już parę lat temu chyba, nie?
No, w dwa tysiące dwudziestym trzecim chyba.
No. Nie, ona fajna.
Dwa lata temu, nie?
No.
Czy to w dwudziestym drugim jakoś tak. Jak ten trend wymyśliłem, właśnie to się zaczęło od tej, od tej kurtki.
Ta. <laughs>
Jak wrzuciłem TikToka, nie? I zaczął, zaczął się trend. Nowy Trapstar D prosto z U K, bratku, nie?
Ale co jak co, to jesteś szczerym człowiekiem, nie?
No.
To ci trzeba przyznać.
To prawda.
No. Raz na jakiś czas lubisz taki viral przypić, nie?
No.
I kurwa. I kur... potem lecą liczby w górę i...
No.
I kurwa sikalafą, nie?
Później zapomną i znowu po, się znowu się przypominam o sobie, nie?
Ta, i znowu banger, nie?
No.
<laughs>
Monsterek. Lód. I robimy drineczka. I jest dobrze. Wjeżdżamy ze złotą kartą.
Widzowie, i jedziemy nagrać z T W R-em wywiady, jakieś rzeczy do klipu jego i ogólnie porobić jakiś content z T W R-em. Na razie mieliście parę rozmów tutaj, zobaczymy, co z tego wyjdzie, widzowie. Zostawiajcie łapki w górę, bo to jest najważniejsze i udostępniajcie, pchajcie tego vloga wszędzie.
Ale bezalkoholowy.
No, też tak właśnie ten.
No. Ale e- energetyczny, trochę elektrolitów, trochę kofeinki, wszystko co potrzeba. Witaminki, kurwa, można, można jechać cały dzień.
No i zrobię, bratku, sto lat.
Zdrówko.
Zdrówko.
My już wracamy do Katowic, to jest pożegnanie z T W R-em, teraz Dawid się żegna tam i lecimy na Katowice, jeszcze fotki na Instagrama porobić. Shortsy są nagrane, wiadomo, z T W R-em na Fashion Profit Academy, zapraszam i oczywiście o mnie, u mnie na TikToku, więc obserwujcie i oglądajcie. Dobra widzowie, my już jesteśmy pod domem, pożegnaliśmy się z Dawidem i Krystianem i na tym zakończymy tego vloga. Mam nadzieję, że wam się spodobał, zostawiajcie łapki w górę i wbijajcie na Fashion Profit Academy i na mojego TikToka. Linki macie w opisie, siemano.